To wyglądało dość prosto. Rzeczywiście korzenie firmy D H I gdzieś sięgają działalności jednego z instytutów naukowo-badawczych, jeszcze w starej swojej formie, dlatego że tam pracowali założyciele, tam pracowali założyciele D H I, będąc jednocześnie pracownikami tegoż instytutu, rozpoczęli prowadzenie tej działalności handlowej, czyli jak gdyby stanęli po drugiej stronie. Ta, to, co robili, bardzo im się generalnie spodobało. To trzeba powiedzieć, że to było, trzeba wymienić te trzy nazwiska twórców. P, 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 powiem potem, dlaczego warto to wymienić. A może od razu powiem. Dlatego trzeba wymienić te nazwiska, dlatego że to byli ludzie obdarzeni pewnego rodzaju wizją, którą bardzo konsekwentnie realizowali. Ta wizja polegała na tym, że nie da się w życiu robić jednej rzeczy i nie da się tkwić w jednym miejscu. I byli chyba pierwszymi, którzy mieli takie zacięcie inwestorskie. Zresztą myślę, że robią to do dzisiejszego dnia, a mianowicie inwestują pewien wysiłek swój własny i kapitał w rozwijanie pewnych technologii czy pewnych obszarów. W momencie, kiedy to zyskuje pewnego rodzaju już masę krytyczną, przekazują to komuś innemu, sprzedają, sprzedają inwestorowi branżowemu, czyli wykonują taką działalność, która, która jest popularna bardzo na Zachodzie, w Polsce nie tak bardzo popularna, ale już dzisiaj jest ona obecna poprzez obecność różnego rodzaju venture capitals, prawda, czy tego typu, tego typu yy, instytucji. Oni jeszcze nie słysząc o venture capital i w ogóle o kapitalizmie, mając trochę blade pojęcie, doszli do wniosku, że trzeba zinstytucjonalizować właśnie tę działalność handlową, nadać jej odpowiednie kształty. Zaczęli rozglądać się po świecie, jak to wygląda. Najbliżej było popatrzeć, jak to się robi za naszą zachodnią granicą, czyli w Niemczech. Tam nawiązali kontakty. I w roku dziewięćdziesiątym drugim, D H I było założone w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, kiedy już D H I przybrało pewnego rodzaju taką formę instytucji, instytucji i już takiej instytucji znaczącej na rynku polskim, zdecydowali się sprzedać w cyklu trzyletnim. Tak? Ta sprzedaż trwała de facto trzy lata, to znaczy w momencie, w momencie podpisywania umowy inwestycyjnej yy, było powiedziane, że jeszcze poprzedni właściciele przez trzy lata będą funkcjonować i rzeczywiście w roku dziewięćdziesiątym szóstym, od roku dziewięćdziesiątego drugiego, kiedy została umowa podpisana, do roku dziewięćdziesiątego szóstego wszystkie sprawy były przekazane, a mnie zostało y, powierzone jak gdyby zarządzanie tą firmą człowiekowi, który nie brał udziału w mm, tworzeniu tej zrębów tej firmy D H I, dlatego że ja przyszedłem zupełnie, że tak powiem, do D H I przyszedłem z ulicy w wyniku rekrutacji zwykłej, najnormalniej w świecie, która była rozpisana przez ówczesnych właścicieli. Tak, byłem już wtedy byłem trzydziestym siódmym pracownikiem firmy D H I, tak? Miałem numer w dziale kadr firmy D H I, miałem numer trzydzieści siedem, więc tą legitymację D H I to nawet nie taki niski, nie taki niski numer, jak z tego, jak z tego widać. Teraz, i to była wizja, która została zrealizowana. Razem z tą wizją zostało zrealizowane to, że D H I, które z czasem przybrało nazwę Komputer dwa tysiące, wtedy kiedy już dystrybutor niemiecki <clears throat> uzyskał jak gdyby pewnie, pełnię władzy nad firmą, została w pewnym momencie w dziewięćdziesiątym siódmym roku została, czy szósty, siódmym roku została przyjęta nazwa Komputera dwa tysiące, zmiana pomiędzy D H I a Komputer dwa tysiące, stał się pewnego rodzaju standardem, tak? To znaczy wiele firm innych nas kopiowało. Takie firmy jak do dziś istniejąca A B C Data, czy taka już nieistniejąca firma jak M S P, <clears throat> czy dopiero co rodząca się firma Action, prawda, czy inne mniejsze firmy. To było powielanie pod względem technologicznym. To przypominam, że byliśmy pierwszymi, którzy publikowali rozrywany wtedy na pniu cennik, który tak naprawdę stanowił katalog dostępnych produktów. Jeszcze nie w internecie, tak jak to ma miejsce <laughs> oczywiście dzisiaj, ale w postaci kilkudziesięciostronicowego katalogu y, możliwych do kupienia w firmie Komputer dwa tysiące produktów. I y, to porządkowanie, te procedury wszystkie, które powoli wszyscy zaczęli wdrażać, pewnego rodzaju etyka, która za tym szła. Tutaj nie zdajemy sobie z tego sprawy, obserwując rynek polski, ale istnieje pomiędzy rynkiem polskim a rynkiem innych krajów, które przechodziły podobną drogę jak Polska, istnieje bardzo duża różnica w strukturze zorganizowania tego rynku. <clears throat> Tam nie było właśnie. <clears throat> I stąd Marek Kwiatkowski, Piotrek Kuźnicki i Marek Cichy, czyli twórcy D H I, to jest ich największa zasługa de facto, że stworzyli wzorzec pod każdym względem, którego nie stworzyły, nie, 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 nie został tworzony w innych krajach, który na tyle odcisnął swoje piętno na całej branży I T, że dziś pewne rozwiązania przyjmujemy jako oczywiste. To były rozwiązania już absolutnie w stylu zachodnim, czyli myśmy znacznie szybciej przeszli tę drogę w zakresie, w obszarze handlowym, niż inne kraje przechodziły w tym samym obszarze. Do dzisiaj w Czechach ten rynek jest jeszcze dość barbarzyński. Tam nie został wykształcony w zasadzie żaden poważniejszy dystrybutor i tam nie ma konsolidacji, tak? Taki, tak, tak, tak silnej konsolidacji, jaką jaką obserwujemy, obserwujemy w Polsce. W zasadzie ten rynek, można powiedzieć, że pod koniec lat dziewięćdziesiątych przybrał absolutnie zachodnią postać i zachodnią formę. Tak, czyli w latach dwutysięcznych już miały możliwość rozwijania się inne segmenty rynku, a segment dystrybucyjny po prostu przestał być segmentem takim bardzo mm, znaczącym, obserwowanym, bo to po prostu było tak jak woda w kranie. Nikt się nie zastanawia, jakim procesem y, technologicznym woda w kranie się znajduje. Każdy otwiera, używa i zamyka. I do tego samego doprowadzone zostało w dystrybucji. Po prostu podnosi się, podnosiło się telefon, dzisiaj pisze się po prostu maila, czy wchodzi się na jakiś system sprzedaży elektronicznej, składa się zamówienie i na drugi dzień towar się otrzymuje i w zasadzie się nikt nie zastanawia, jakim procesem ten towar dochodzi. Jest, jest. To jest najważniejsze z punktu widzenia użytkowników, czyli yy, usługa yy, doprowadzona do tego, że staje się niezauważalna, tak? Czyli można powiedzieć pewnego <laughs> rodzaju ideał, ideał usługi, tak? Czyli ideał, ideał obsługi masowego odbiorcy.